Dostałem do naprawy telewizor. Jak możemy zauważyć, uszkodzone w nim jest podświetlenie matrycy. Telewizor już rozkręciłem, rozebrałem. Mam pomysł, żeby znaleźć właśnie sekcję zasilania e, i sprawdzić ją jeszcze pod termowizją, czy przypadkiem jakaś dioda nam się nie zwarała, czy, no, czy nam się coś tam nie grzeje. A jeśli nie, to będę rozkręcał tą całą obudowę i szukał, czy przypadkiem nie mamy tutaj uszkodzonych diod. Za pomocą zasilacza laboratoryjnego sprawdzimy, które LEDy są uszkodzone. Nowe podświetlenie już nam przyszło. Zamówiłem od razu wszystkie listwy, no bo jak już jakaś dioda siadła, no to najprawdopodobniej za chwilę się siadą kolejne, więc od razu najlepiej wymienić wszystkie. Mamy to, telewizor naprawiony, podświetlenie działa, teraz zostało mi go tylko skręcić w całość.